Witam Państwa, ja się nazywam Mariusz Sobczak. Zaplanowali, organizatorzy zaplanowali dzisiaj cztery takie bloki tematyczne. Będziemy rozmawiać, mam nadzieję, że dyskutować o budżecie obywatelskim, ekonomii społecznej, konsultacjach społecznych, polityce lokalnej oraz o działalności rad gmin, osiedlowych, rad młodzieżowych.
Konsultacje społeczne. Chociaż jest to tylko jeden z czterech paneli dyskusyjnych, które na dziś przygotowaliśmy, wszystkie mają one natomiast wspólny mianownik, którym jest tak zwana demokracja uczestnicząca. Jest to bowiem kolektywne podejmowanie decyzji z wykorzystaniem kombinacyjnych elementów demokracji bezpośredniej i przedstawicielskiej. Stąd też do udziału zaprosimy władze samorządu lokalnego oraz społeczeństwo, które z powodzeniem można nazwać obywatelskim.
Głównym założeniem budżetu partycypacyjnego jest edukacja mieszkańców na temat wydatkowania środków publicznych, a także bezpośrednia dyskusja nad kwestiami finansowymi. Budżet obywatelski powinien ułatwiać identyfikację najistotniejszych potrzeb największej części mieszkańców, pozwolić skutecznie odpowiadać na oczekiwania społeczności, wspomagać integrację społeczności lokalnej oraz podnosić poziom społecznego zaufania do władz lokalnych. Budżet taki trudno nazwać obywatelskim. W zdecydowanej większości przypadków wprowadzenie takiego budżetu sprowadza się bowiem do zorganizowania plebiscytu na temat przeznaczenia drobnego procentu lub wręcz promila miejskich środków, a obywatele nadal pozostają wyborczą masą. Ponadto projekty muszą pokrywać się z priorytetami władz samorządowych i nie mogą być za drogie. Pojawiają się także inne wątpliwości. Zapomniano na przykład, że w ramach tego pomysłu musi funkcjonować system spotkań, na których mieszkańcy będą dyskutować nad własnymi potrzebami. Ograniczono się jedynie do zgłaszania propozycji i zaprezentowania ich w głosowaniu. Może się zatem zdarzyć, że ludzie wybiorą wcale pomysł nie najlepszy, bo akurat jakaś grupa przebije się ze swoją inicjatywą, a miasto wydałoby te pieniądze w inny sposób. Brak jest także rozgraniczenia, że za część kwoty sfinansowane będą projekty ogólnomiejskie, a za drugą część typowo lokalne, jak na przykład budowa placu jakiegoś na osiedlu. Możliwym rozwiązaniem tych problemów byłoby stworzenie definicji budżetu obywatelskiego i wprowadzenie jej do prawa polskiego. Obecnie nie ma żadnego formalnego zapisu, który regulowałoby takie inicjatywy. W Polsce idea budżetu obywatelskiego dopiero raczkuje i nie należy jej surowo krytykować, a jedynie przyglądać się i wyciągać wnioski z pojawiających się problemów.
Drodzy przyjaciele, pewnie wiecie, że budżet obywatelski swoje korzenie ma w Ameryce Południowej. To właśnie w Porto Alegre po raz pierwszy zastosowano tę formułę. W Polsce zaś, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, miało to miejsce w Sopocie.
Podczas debaty kandydatów, a wtedy do wyborów samorządowych startowało ich aż pięciu, tylko jeden, kandydat Karnowski, wypowiadał się bardzo krytycznie o zastosowaniu budżetu obywatelskiego w praktyce. Wygrał, zmienił zdanie, a więc y, powiedzenie, że tylko krowa nie zmienia poglądów, akurat jest tutaj y, adekwatne. Gdy rozmawiałem z nim w Sejmie, powiedział, że bardzo się cieszy, że w tym wypadku zmienił zdanie, ponieważ budżet obywatelski to jest fantastyczna forma partycypacji obywatelskiej w mieście. W naszym mieście budżet obywatelski został wprowadzony, co trzeba powiedzieć, że jest dobrym, jest krokiem w dobrym kierunku. Niemniej jednak zdajemy sobie sprawę, że wiele w tym zakresie jest jeszcze do zrobienia. W moim przekonaniu to, że obywatele mają możliwość decydowania o tym, na co zostają wydawane ich środki, jest bardzo ważne. W radach osiedlowych toczy się dyskusja. Rady osiedlowe, które w, w naszym mieście zostały reaktywowane i stanowią swoisty łącznik pomiędzy urzędem, Radą Miasta, prezydentem a obywatelami. Budżet obywatelski w naszym mieście to jest bardzo dobra sprawa, duża wartość i należy tylko to po prostu udoskonalać.
Że budżet obywatelski to jest rzeczywiście duża partycypacja wszystkich mieszkańców danego miasta w tym, co się w tym mieście dzieje. I powiem Państwu, że oczywiście Sopot był takim prekursorem tych budżetów obywatelskich w Polsce, ale w tej chwili w wielu miastach ta propozycja wchodzi do realizacji. Ja widzę w tej chwili na różnego rodzaju forach internetowych, że mieszkańcy różnych miast, obserwując to, co się dzieje z budżetami obywatelskimi, na przykład właśnie w Płocku, podejmują naciski na władzę lokalną, żeby takie budżety w ich miastach również były. Nie mogę się zgodzić z tym natomiast, że jakby pewne możliwości zostały tutaj no, nie do końca zrealizowane. Otóż to, co my zrobimy, jak zrobimy, zależy w, duży, w dużym stopniu od nas.
Proszę Państwa, no trudno oczywiście mówić z pozycji marszałka jednego z największych regionów o budżecie obywatelskim, chociaż województwo oczywiście ma swój budżet uchwalany przez sejmik, przez organ stanowiący. Natomiast struktura tego regionu jest następująca. To jest pięć milionów trzysta tysięcy obywateli, trzysta czternaście gmin, z czego dwieście dwadzieścia dziewięć wiejskich, pięćdziesiąt sześć miejsko-wiejskich i trzydzieści miast. I oczywiście możliwość budowania budżetu przez obywateli bezpośrednio jest bardzo trudna. Ja chciałbym tutaj się odnieść w ogóle do poziomu europejskiego, do zjawiska, które jest zgodne oczywiście z polityką pomocniczości, czyli subsydiarności, a ta zasada mówi o tym, że powinniśmy w swoich wspólnotach decydować o tym wszystkim, o czym możemy decydować na najbliższym obywatelowi, w najniższym poziomie. Czyli to, o czym Państwo mówicie tutaj, o radach osiedlowych czy o radach sołeckich, jest oczywiście zgodną z, zgodne z tą zasadą pomocniczości. Natomiast zawsze trzeba zachować też logikę ciał wybieralnych, bo z drugiej strony mamy rady gmin, rady miast, rady powiatów, sejmiki wojewódzkie i oczywiście te ciała przedstawicielskie, mające swoje konstytucyjne i ustawowe uprawnienia, muszą za to odpowiadać. Więc mówimy tu raczej o takim procesie szerokiej konsultacji społecznej. Teraz to się mówi o takim modelu partycypacyjnym, czyli modelu, w którym obywatele mają wpływ bezpośredni. Muszę Państwu powiedzieć, że w zeszłym roku gościłem w Islandii i to jest ciekawy kraj. Terytorialnie jest dość duży, bo to przecież znacząca wyspa. Natomiast ma nieco powyżej trzystu tysięcy obywateli, z czego połowa mieszka w Reykjaviku. I tam jeden z kandydatów, który został zresztą prezydentem Reykjaviku, e, <clears throat> przeprowadził swoistą kampanię wyborczą właśnie w taki sposób. Konsultował wszystkie sprawy poprzez internet z obywatelami. Dzięki czemu <clears throat> uzyskał po pierwsze pełną wiedzę, czego obywatele potrzebują, a po drugie przy okazji wygrał notabene z zawodu artysta komik. Wygrał wybory, ponieważ uzyskał coś, co jest fenomenalne, czyli bezpośredni kontakt z ludźmi, bezpośrednią możliwość e, takiego wręcz e, kontaktu osobistego poprzez internet oczywiście. E, no, jest to możliwe przy takiej populacji, jak mówię. Natomiast przy populacjach typu pięć milionów trzysta tysięcy obywateli, jak mamy na Mazowszu, to już jest to oczywiście proces trudniejszy. Co nie zmienia postaci rzeczy, że już w tej chwili mamy narzędzia i mechanizmy bardzo szerokich konsultacji społecznych. Mamy powołanych kilka rad, na przykład Rada do Spraw Przedsiębiorczości, Rada do Spraw Osób Niepełnosprawnych, Rada do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Mógłbym tak wymienić na poziomie wojewódzkim jeszcze Radę Pożytku Publicznego. Więc w tych najważniejszych kwestiach my jednak obywateli pytamy, jakie jest ich zdanie, ale oczywiście przez przedstawicieli.
Bardzo się cieszę z tego spotkania i możliwości spotkania przede wszystkim młodych, aktywnych ludzi, bo przed tym spotkaniem dziennikarka zadała mi pytanie, czy to możliwe, żeby tutaj ten sieci komunikacji, Facebook i tak dalej w ogóle były do zastosowania. Ja myślę, że nie należy przeciwstawiać tej techniki komunikacyjnej zaangażowaniu i aktywności. I wydaje mi się, że bardzo ważne byłoby, gdyby nam się udało odejść od formuły społeczeństwa obywatelskiego, a mówić o aktywnym społeczeństwie. Dlatego, że społeczeństwo obywatelskie jest trochę takim pasywnym modelem sprzed wielu lat, a dzisiaj nam potrzeba aktywności ludzi, aktywności w działaniu, w myśleniu i w zmienianiu tej, tego naszego otoczenia na lepsze. Często w tej polityce, która, którą obserwuję od wielu lat, bo zaczynałem też od polityki tej bardzo lokalnej w Radzie Gminy, mogę powiedzieć, że przeszliśmy od takiej debaty bardzo poważnej do debaty bardzo powierzchownej, można powiedzieć symbolicznie od, od demokracji do mediokracji, gdzie często to, co tabloidy napiszą, jest większą inspiracją do działania politycznego niż to, co mówią ludzie, czy co odczuwają ludzie. I tutaj ta lokalna samorządność i lokalna możliwość działania jest ogromnie ważna w budowaniu też takiej świadomości i umiejętności rozszyfrowywania politycznych działań, żebyśmy potrafili, mówiąc obrazowo, odsiać ziarno od plew. Bardzo ważne jest to, o czym wspomniał tutaj pan marszałek Struzik, żeby te działania umieścić w szerszych ramach, bo jak mówimy o pomocniczości, o subsydiarności, to mówimy o idei, która jest charakterystyczna dla Europy, bo subsydiarność to jest właśnie przenoszenie decyzji najbliżej do obywatela, ale też na taki poziom, na którym efektywnie może być ona obsłużona, zrealizowana. Tak, żeby nie było to robione sztuka dla sztuki, tylko żeby te decyzje były podejmowane na tym poziomie, na którym efektywnie można to przeprowadzić.
Ja chciałbym wrócić do polityki lokalnej i budżetu obywatelskiego w mieście Płocku, bo myślę, że taka idea naszej tutaj debaty przyświecała, a jeżeli chodzi o debatę, to dla mnie ważne byłoby konstruktywne wnioski po debacie, które na pewno wypracujemy. To, co pani poseł zauważyła, budżet obywatelski w Płocku, mieliśmy okazję przeprowadzić jego drugą, drugą edycję.
Pani, która referowała odnośnie budżetu obywatelskiego, mówiąc w wielu kwestiach, odnosząc się, jak on wygląda, jak on przebiega, miałem wrażenie, że to mówi o budżecie Płocka i chyba się nie pomyliłem. E, tak pani. Pani starała się ogólnie, w takim razie, jeżeli ogólnie, to do końca się z panią nie zgodzę, ponieważ wiele uwag, które pani poruszyła, ja bym skierował jako uwagi do budżetu, który właśnie jest przeprowadzany w naszym mieście i myślę, że te wnioski, które tutaj wypracujemy, usłyszą płoccy włodarze, którzy ten budżet przygotowują.
Ja powiem tak, budżet obywatelski dla mnie jako radnego osiedlowego jest wyrównywaniem szans osiedli, bo dziś tego nie ma. Nie ma czegoś takiego jak zrównoważony budżet dla osiedli, bo są osiedla, które mają czterdzieści pięćdziesiąt lat i one nie mają szans cokolwiek zrobić dla mieszkańców. Przykład najprostszy to są drogi na osiedla. Inaczej wyglądają drogi na osiedlu Podolszyce, przykładowo południu, a inaczej wyglądają drogi na osiedlu, na moim osiedlu Dobrzyńska czy Skarpa, które mają po pięćdziesiąt lat. I jednym z na przykład y, y, z projektów mojej Rady Osiedla był, były drogi na osiedla, ale one nie miały szans się przebicia. I tu następny problem. W budżecie obywatelskim musi być zapis, że nie ma nachalnego promowania za pieniądze zewnętrzne. Bo to widzieliśmy teraz w tym drugim budżecie. I wy, wy, wygrała, yy, wygrała, wygrał projekt, który nałożone były duże pieniądze osób z zewnątrz. I mo, moja rada osiedla, osiedla Dobrzyńska, czy przykładowo budowa boiska, które jest de facto pod moim oknem, ma pięćdziesiąt lat asfaltowe, które nie ma żadnych parametrów, już dawno powinno być zlikwidowane, ale to boisko istnieje, bo, bo są dzieci, które, które grają. I z tym projektem nie było szans się w ogóle przebić.
Za zadanie poprowadzić panel o konsultacjach społecznych, czyli konsultacje społeczne to nic innego jak dialog z mieszkańcami, którego celem najczęściej jest uzyskanie ich opinii na temat spraw istotnych dla dzielnicy lub miasta, tak jak już były poruszane kwestie wcześniejsze przed moimi rozmówcami. Rezultatem konsultacji jest większa wiedza urzędników o postrzeganiu danej sprawy przez przez mieszkańców. Należy jednak odróżnić informowanie od konsultowania i współdecydowania. Informowanie służy przekazaniu informacji, promocji podjętych przez urzędy, urzędy decyzji. Celem konsultowania jest uzyskanie opinii, informacji, natomiast współdecydowanie to wspólne opracowywanie rozwiązań.
Jeżeli chodzi o konsultacje społeczne, ja ich w mieście zupełnie nie odczuwam. Nie wiem, no powiedzcie, czy konsultowane jest coś z wami, natomiast co my robimy? My nawet jak ławkę stawiamy pod blokiem, to prowadzimy konsultacje z mieszkańcami i większość decyduje o tym, czy ta ławka X ma się pojawić, czy nie. I to jest ten najniższy szczebel, gdzie te konsultacje się odbywają, tak? Natomiast ja mówię, no dziwi mnie, że Że problem jest taki, jest budżet skonstruowany, są przyznane pieniądze na budżet obywatelski i później się go nie realizuje. Ogłasza się kolejną edycję, ale jeszcze poprzednia nie została zrealizowana. Mówi się, że dostajemy małe pieniądze, bo pół miliona na każde osiedle, a później się mówi, ale nie ma tych pieniędzy. No to albo one są, albo po prostu yy, idąc yy, tutaj torem myślenia yy, premiera Pawlaka, jest to tak, że będziemy wszystko wirtualnie troszeczkę robić. No nie, to nie idźmy w tym kierunku. Rozmawiajmy ze sobą, nie tylko na Facebooku. Siadajmy i rozmawiajmy. Niech miasto raz w miesiącu przeprowadzi debatę chociaż z ludźmi. Niech się dowie, co społeczeństwo chciałoby w tym mieście, a nie wydajemy sto tysięcy ankiet drukowanych. Ciekawe, ile lasu wycięliście po to, żeby te ankiety wyprodukować. Natomiast generalnie, jeżeli ktoś w ankiecie z tego roku pyta mnie, gdzie ma powstać kafejka internetowa, to ja odpowiedziałem panu prezydentowi. Ja bym proponował, panie prezydencie, żeby Wi-Fi było w mieście całym i wtedy nie trzeba kafejek internetowych, tak? Każdy będzie miał dostęp do internetu.
Co do konsultacji społecznych, ja nie będę mówił, czy się zgadzam, czy nie zgadzam. Proszę Państwa, dzisiaj jest temat konsultacje społeczne, a polityka lokalna. My jesteśmy tutaj poniekąd politykami lokalnymi. No i myślę, że tyle w tym temacie. Zobaczmy, kto jest, kto przychodzi na debatę, kto przychodzi na konsultacje. Ja nie tak dawno razem z kolegą radnym Iwaniakiem byliśmy w ratuszu, była debata, dotyczyła Młodzieżowej Rady. I tam powiedziałem jedną krótką kwestię. I bo dyskutowaliśmy, jak zachęcić młodych, żeby uczestniczyli w polityce. Kolega Iwaniak zaproponował szereg zachęt, bardzo, bardzo fajne propozycje. A ja powiedziałem jedną kwestię, żebyśmy my jako politycy uderzyli się czasami w pierś i zastanowili się, czy my swoją postawą zachęcamy młodych ludzi i zastanowili się tak naprawdę, dlaczego oni nie przychodzą, dlaczego oni są zniechęceni, dlaczego ich nie ma. To nie jest pytanie do młodzieży, to jest pytanie do nas. Wspaniali organizatorzy zrobili kawał dobrej roboty, mówiąc wprost, przygotowując tą debatę. Myślę, że jest to ważny temat, żeby te osoby uszanowały wolę studentów, tej, tego zaczątka tej demokracji, tej właśnie lokalnej polityki, społeczników i żeby tutaj byli.
Rada Gminy jest organem uchwałodawczym i kontrolnym każdej gminy. Podejmuje ona między innymi działania na rzecz wspierania i upowszechniania idei samorządowej wśród mieszkańców gminy, w tym zwłaszcza wśród młodzieży.
Może zatem na wniosek zainteresowanych środowisk wyrazić zgodę na utworzenie Młodzieżowej Rady Gminy mającej charakter konsultacyjny. W skład Rady Młodzieżowej wchodzą młodzi ludzie, którzy zostali wybrani przez swoich rówieśników w demokratycznych wyborach organizowanych najczęściej w szkołach. Pełnią rolę reprezentacji młodzieży na danym terenie i mają na celu uwrażliwienie władz samorządowych na potrzeby młodych mieszkańców oraz wyrażenie opinii o działaniach organów samorządu terytorialnego w zakresie dotyczącym młodzieży. Jego, tego typu organizacje kształtuje, kształtują kompetencje obywatelskie młodych ludzi oraz uzyskuje, jak podejmuje się ważne decyzje dla mieszkańców na poziomie lokalnym. Pozwala także współdecydować o sprawach ważnych dla młodzieży.